Słuchajcie, takie mam pytanie dzisiaj do Ciebie. Jak myślisz, czy Ojciec Pio się za nas modli? Czasem może popadać w takie zwątpienie czy w coś, nie wiem, popadać w grzechy jakieś i tracić nadzieję, że Bóg jest po Twojej stronie, że Matka Boża, że Ojciec Pio jest po Twojej stronie. Jak to tak naprawdę wygląda? Oglądaj. Salve Maria, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. To jesteśmy po to, aby podążać za przykładem tego wielkiego świętego, a umacniać naszą wiarę, nadzieję w tych trudnych czasach, bo ciężko jest wierzyć, jesteśmy wręcz prześladowani często. Bardzo trudno jest wierzyć. Jednak Pan Bóg daje wielkich świętych, jak chociażby Ojca Pio, i dzięki temu możemy za nim podążać, jego śladami, przybliżyć się do Boga za przykładem Ojca Pio. No i słuchaj, ja dzisiaj <laughs> zacząłem znowu czytać tę książeczkę wydawnictwa Serafin, bardzo ciekawa, jak się modlić, porady Ojca Duchowa. To są bardzo ciekawe, takie krótkie porady, można sobie to czytać do medytacji, do rozważania, do rozmyślania. I co jest ważne, Ojciec Pio mówi coś bardzo, bardzo ważnego, bo możemy właśnie popadać w różne grzechy, słabości. I jest ciekawe, co on właśnie powiedział, że skąd on w ogóle brał Ojciec Pio właśnie siłę do spowiedzi, do nawracania ludzi właśnie z modlitwy. Jeżeli on się modlił za tych różnych grzeszników, którym dawał potężne pokuty, to tym bardziej teraz w niebie jego misja się nie kończy. Modli się za nas, wstawia się za nas, pomaga nam. Pomaga nam. I to może nas napełnić ogromną nadzieją, ogromną wiarą w to, że można coś się zmienić. Nie ma co narzekać, nie ma co utęskniwać, tylko właśnie z nadzieją podejść do życia, z nadzieją do naszych trudności. I on powiedział tak do jednego ze współbraci: nie możesz sobie nawet wyobrazić, ile i w jaki sposób proszę za moimi penitentami. Widzisz, to jest niezwykłe. On prosi za penitentami e, dzień po dniu po prostu. Dawał im ogromne pokuty, ale wręcz no, trudno mu było, musiał je dać po prostu. Czasem nakrzyczał nawet na kogoś, żało, znaczy żal mu było tych ludzi, ale nie widział innej drogi, żeby ludzie się otrzeźwieli. Ale widzisz, on gorliwie modli się za innych. To jest też ważne, żebyśmy tak też modlili się właśnie za innych. Masz z kimś problem, nie wiem, w domu, gdzieś tam w pracy, w szkole, módl się za nich. Święty Paweł już o tym mówi. Modl się za nieprzyjaciół. Modlić się za nieprzyjaciół po prostu właśnie. Czy chcesz pragnąć ich dobra? Nawet jeśli wydaje się zbyt ciężka, nie możesz sobie nawet wyobrazić, ile w jaki sposób proszę za moimi penitentami, którym zdałem pokutę słuszną i dobroczynną, nawet jeśli wydaje się zbyt ciężka. A ciekawe, to, to jest ciekawe, coś jest było taki, nie był znęcający się tam, a nakrzyczę na kogoś w konfesjonale, a później dam mu pokutę i tyle. Modlił się za nich.
Modlił się za nich, prosił po prostu Boga o pomoc dla nich. Widział w nich ogromną słabość, widział trudności i to nie było więc takie, aha, ja jestem ojciec Pio, a ty jesteś baran jeden i tyle. I co mnie to obchodzi? Nie, właśnie, ratował ich. Pragnął ich uratować. To jest bardzo piękne. Trzeba sobie powiedzieć. I ojciec Pio dalej mówi, towarzyszę im, jakbym był ich cieniem. Ciekawe, że ojciec Pio mówi, towarzyszył penitentom tak, jakby był ich cieniem. To jest ogromna po prostu taka deklaracja, że ojciec Pio po prostu no, bardzo gorliwie modlił się za nich. A więc widzisz, to jest ogromna taka, no, wiara ojca Pio, ogromna. On towarzyszył i był jak ich cieniem. Często tak było. Chodzi nawet za niektórymi, bilokował, kogoś tam psztyknął w głowę za to, że się im przeżegnał przy kościele. Ale widzisz, to jest piękna sprawa. Piękna sprawa. Znowu wracamy tutaj na kanał Śladami Ojca Pio. Przepraszam Was, no przepraszam też Ojca Pio. Dużo odcinków nie było ostatnio, niestety. Trudno mi było je nagrać. Dlatego Was proszę o modlitwę. Ja słaby człowiek jestem. Nie jestem tam jakiś potężny mocarz. Nie, nie, tak nie ma. Jak ktoś YouTube'a nagrywa, to, to nie ma hop siup łatwo.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.